Witam, Belciu. Romantyzm, uliczka, tak, a w tej uliczce wyskoczył Boniek i w ten sposób strzelił dwie bramki. Ole, hurra. No dobrze, no też jest romantyzm. I ten kurczak z rożna, i schabowy po dwóch stronach bez jajka. I wiesz, ja powiem ci tak, że nie za bardzo znam, wiesz, akurat raka wegetarianina. Albo wegana na przykład założę. Nie, te raki, które ja znam, są bardzo normalne, nawet troszeczkę za normalne. Lubią gotować same, bardzo dobrze zjeść i o dziwo lubią nawet, wiesz, czereśnie prosto z drzewa. Takie niepryskane, wiesz, no, z wkładką. Ja na przykład tego boję się, że coś pomiędzy zębami będzie mi uciekać albo wywołać help. No cóż, romantyzm. Ale romantyczne też są czereśnie, pestki i strzelanie w nie, z nich przyszłe partnerki. No jest zawsze jakiś podryw, podziw natury, bliskości jest. Słuchaj, w zależności gdzie, a w takiej ciasnej uliczce w nocy, bez latarni. Ja nie pamiętam, bo ja nie mieszkałem w takich uliczkach, ale sobie już wyobrażam, co by mogło być, gdyby się było z tą osobą i tak bez blasku księżyca, bo w blasku księżyca to jeszcze tym bardziej sympatycznie. Słuchaj, jeszcze wino typu jakaś Malaga, ale może być już bardziej skromnie rakija gdzieś tam, bardziej tutaj bliżej, bo ten język jest tam bliższy. Ale także i tutaj niedaleko, wiesz, po drugiej stronie jakby Beskidu, no, czy tutaj mi chodzi o Pragę i tam są też takie uliczki, słuchaj, wyśmienite. Ale u nas w Polsce też w Kazimierzu, czy ja osobiście bardzo lubię Gdańsk i zawsze wolę poklepać lwa po pupie, a to są szerokie uliczki, tylko bardzo wąskie kamieniczki. No, ale Gdańsk uwielbiam, wiesz, pod tym względem. I potem na Westerplatte, wiesz, stateczkiem.
Można tam sobie posiedzieć troszeczkę, tylko żeby pamiętać, żeby wrócić, bo można wtedy całą noc przewegetować. No ale no cóż się nie robi dla romantycznej. Nawet się przechodziło kiedyś przez siatkę na plaży. Potem nas tacy panowie z MO ganiali. No ale potem myśmy ich ganiali i to trochę było bardziej niebezpieczne. A to był romantyzm też. Do tej pory jeszcze powinniśmy troszeczkę ich poganiać i rozliczać, ale to tak, żeby sobie poględzić. Na sam koniec, bo to, wiesz, to jest przyjemność w tym, żeby uzyskać coś, a rak bez tego czegoś nie ma przyjemności, a każdy z nas ma gdzieś raka, więc szczypcami go za tamte czasy. A czas romantyzmu jest, wiesz, po prostu ktoś mi go zniszczył tamte lata i tego nie mogę darować, wiesz. Po prostu ktoś zniszczył. I dzisiaj za wszelką cenę chcę przynajmniej to zrobić, żeby romantyzm, obojętnie jaki, to może być nawet i ten dyskotekowy, ale żeby wrócił i nigdy nie pozwolę do tego, do czego dążą niektórzy, do powrotu tego samego, tylko w innej barwie. Przepraszam bardzo, nie zgadzam się na żaden rodzaj gwiazdy. Chcę mieć wolność. I tak Austriacy, pozostawiam te kajdany i ten sierp i młot po to, żebym pamiętał. Żebym pamiętał i nie będę tego niszczył, ale zawsze za każdym razem będę przypominał. Obojętne, czy znak ten sierpa, który pamiętam, i tego młota, który odczułem, i także tam, gdzie utraciłem to, co najważniejsze, swojego dziadka za Hakenkreuz. I nie daruję ani jednym, ani drugim. I żaden Markot, ani żaden jeszcze inny poznański dziadyga nie będzie mi tłumaczył, że jest dobrze. Bo ja za każdym razem zrobię bieg tych, którzy przeżyli i będę szedł w nim. Dlatego uważam, że każdy Niemiec i każdy Rosjanin powinien pojechać do Miednoje, a każdy Niemiec do obozu koncentracyjnego Obojętnie gdzie. Czy u siebie, ale powinien to i powinno to być wbite w jego dowód, żeby wiedział, co kiedyś zrobił komuś. I tak samo Rosjanie też. Bo Rosjanie nigdy już nie powinni wracać do stalinizmu, do łagrów, a Niemcy powinni pamiętać o tym, że to oni chcieli to udoskonalić i zobaczyć Oświęcim z bliska. Każdy po kolei. To, co robią inne narody. My zapomnieliśmy o tym, ale mamy my w pamięci, bo tam zginęli niedaleko mój dziadek, a może twój pradziadek, a może by był inny świat, innej barwy, gdyby on żył. Może by było biedniej, ale za to cudownie, bo nie miałem nigdy dziadka. Do zobaczenia. A moja babcia była po prostu samotna przez całe życie i żyła tylko dla mnie, ale bez dziadka. I tego nikomu nie daruję. I nie daruję nigdy temu, żeby ktoś mi zrobił to samo. Więc uwaga na obojętny kolor gwiazdy. Cześć.